Cześć, hej, strachajcie, dzisiaj gramy w Among Usa. Tak, Among Usa Garry's Modzie bardziej Among Usa, bo jeszcze mamy skiny Among Usowe. Tak, mamy skiny Among Usowe!
Zobacz, Nie żyje.
Tego nie było.
O nie, ktoś tu nie żyje.
O, witam. Co tu się stało?
Ktoś zabił Przema.
Umarł.
Przemo umarł!
M K zabił go beczką.
Teraz trzeba się dowie- Posłuchajcie,
To nie ja.
Czemu zabiłeś Przema beczką?
trzeba emergency meeting zrobić.
Dobra, chodźcie koło stołu, chodźcie koło stołu.
Ktoś zabił Przema.
Chodźcie, czekajcie.
Dobra, dobra.
Ja zrobię taki sygnał.
Na krzyku, na krzyku mówcie.
Ko kogo... Kogo z nami nie ma?
Felta, to Felt.
To Felt jest traitorem.
To Felt? Dobra.
Nie, Felt jest impostorem!
Dobra.
To głosujemy na Felta, tak?
Dawajcie, wywalamy go ze statku.
Nie, panowie, posłuchajcie, bo ja zgłosiłem ciało, to ja mam pierwszeństwo mówienia.
Właśnie.
Znalazłem ciało, jak zgasło światło ogólnie i znowu się zapaliło, to ciało już leżało. W pobliżu widziałem Luxio, aczkolwiek Felt mógł przebiegać w okolicy i zabić go tą beczką.
Powiedział człowiek, który biegał z beczką.
Nie, ja tą beczkę widziałem, jak ona leciała z mojej strony po prostu. Ktoś próbował mnie zamordować.
Nawet mnie zraniłeś tą beczką.
No smutno tam nie
Ktoś próbował mnie zranić tą beczką. To jest latająca beczka i ktoś ją rzucił.
O, o, witam.
Jest i morderca.
O, to jest ten
Witamy, morderco!
Mój głos jest na Felta.
Mamy emergency meeting.
Głosujemy Felta. Oj!
Musimy naprawić generator.
To jest, Felt nie żyje.
Na, trzeba iść na reaktor, na reaktor, na reaktor.
Felt nie żyje.
Felt był impostorem!
Musimy iść na reaktor, bo umrzemy.
Go reaktor, ale gdzie był reaktor? Ja nie pamiętam.
Panika, panikujemy,
Panowie, ale to-
Aaaa!
panikujemy.
Reaktor.
Panika.
Prowadźcie mnie do reaktora. Halo. Biedny Felt.
Ja nie, ja nie, nie, ja nie umiem rozpoznać. O, dobra, naprawiony, naprawiony.
Naprawiony? Ktoś umarł właśnie.
Co tu się dzieje?
Ej, reaktor wybucha! Reaktor!
Co my robimy?
Reaktor wybucha! Nie wiem, co robimy! Tytons, reaktor wybucha!
Chodź, chodź, M K, chodź. M K, chodź, M K, chodź.
Co jest?
Chodź szybko, M K.
A co jeżeli jesteś impostorem i za chwilę mnie zabijesz, bo ci się...
Nie, to jest kryjówka.
O, piękny dzień.
Co, co, co? Bo ostatnim razem...
To lecimy.
Cześć, cześć M K!
Witam!
Cześć! Idziesz z nami na przygodę?
Dawajcie!
M K, chodź tu na chwilę, chodź tu.
Idę, mam nadzieję, że nie...
X Przemo... Czekaj, czekaj, nie, nie, M K, chodź tu.
Nie, nie jesteście impostorami.
Jest- Jesteśmy, ale nie...
Nie.
Czekaj, cii, jesteśmy, ale ufamy tobie i liczymy Na, na twoją...
Dobrze, dobrze.
Musimy się zemścić na X-Felcie i Tytonsie, bo za, zabili nas na początku tamtej rundy.
Rozumiem, rozumiem. Tak. Mądre słowa.
Ja wierzę, w- ja wierzę, że ty mi pomożesz.
No.
Nie mogę podejść.
Tylko ten jest ładny skelt.
Ktoś przychodzi.
O! <laughs> Emergency meeting! Emergency meeting! Wszyscy!
Okej, zbieram was.
M L G meeting.
Okej.
M L G meeting.
Dobra, panowie, panowie! Znala znalazłem X-Felta w kafeterii.
Um, Czemu wszyscy
Oj, sorry, sorry, sorry.
Czemu tu, czemu
jesteśmy...
So, so, i to...
ktoś strzela?
Czemu wszyscy jesteście zieloni?
Kto mnie strzela? Halo, emergency meeting, nie
Czemu wszyscy jesteście
To jest coś...
idioty.
to
Halo, halo.
zieloni?
Luxio był! Do ciebie, Przemo.
No nie, ja nie jestem, ja jestem
To Luxio był.
To ja.
niebieski, nie? Czy nie?
A, no tak, teraz.
Nie, nie, Luxio... Lux... Okej, czyli nie wiemy, kto go zamordował.
Odprawmy mu pogrzeb.
Ja zgłosiłem ciało, dlatego tu stoję.
Trzeba odprawić pogrzeb, Tytonsie.
No dobrze. No trzeba, potem można odprawić.
Znaczy, ogólnie jakby była śmieciarka, to bym przez... To, bym, <laughs> no to wiecie gdzie.
Przez śmieci go wyrzucił. No ja chciałem go przez okno tutaj wyrzucić, ale nie dał rady. Mm, ogólnie ja byłem z graczem bez niku, więc my nie byliśmy impostorami.
Tak, to prawda. I Luxio chyba też był z nami.
Tak, Luxio tak samo był z nami aktualnie.
Pamiętajcie, że jest dwóch traitorów.
A Przemo i... Y...
Ale byliśmy w trzech.
No właśnie.
Ale Przemo i y, FriXon byli ze mną i oni nie strzelali do tego.
Czyli... No,
Do
Mhm.
dokładnie.
Felta.
Coś dziwnie się nie porusza.
Przewrócił się i zabił się o kant ogólnie stołu.
Ja uważam...
Ty też się dziwnie poruszasz.
Jest taka możliwość.
Właśnie.
Ciało było tutaj i ja wam przedstawię, jak to wyglądało. Idzie sobie tędy, idzie sobie tędy, kantem głowy o stół i tak leży, nie? To ja sobie mówię, biorę ciało.
No ja wam mówię, że chyba się przewrócił.
Racja.
Dokładnie.
Dobra, trzeba odprawić mu pochówek ogólnie. Gdzie?
Chodźcie, chodźcie, idziemy.
Idziemy.
Dobrze.
Dobra, lecimy. <laughs> Jezu, jak się blokuje.
Ej, ale panowie, tu nie ma, tu nie ma śmieci, panowie. Tu nie ma śmieci.
No to...
No, dobra, daj mi go na chwilę, daj mi go na chwilę.
to...
Trzeba iść gdzieś
Weź go,
Da się go tutaj...
dalej.
weź go.
Możemy go gdzieś indziej dać.
Mogę go wziąć.
A może do Wenta, ej, do Wenta go wrzućmy, do Wenta go wrzućmy.
Nie da.
A co tutaj jest? Co to za miejsce?
A to nie wiem, jakaś dziura.
O, jak, jak, jakby go dało się tutaj połączyć ogólnie i on by tak leciał. Wiecie.
Tytons.
Biedny Felt na starcie umarł.
Tytons, jesteś traitorem?
Ty to jesteś traitorem.
Ty to on jesteś.
Jestem. No, niech ktoś go wskrzesi, trzeba go...
Czemu? Jesteś traitorem? Ajajaj.
Ła!
Ała! Chamy bez
O!
O, ogień!
serca. Dobra.
Ała!
Dobrze, chodźcie dalej, chodźcie dalej.
Inkubator niestety nie działa, więc musimy iść dalej.
Inkubator wy...
Wrzućmy, tu go wyrzućmy.
O!
Tutaj?
Tak, tutaj. Patrz, za te...
Czyj mikrofon tak zrobił?
A!
Co się stało?
Nic nie widać!
E, gracz bez niku.
Ej, nie strzelajcie się!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Panowie!
Strzelają!
Traitor
Mam siedem
Strzelają!
uciekł wentami!
H P.
Traitor uciekł wentami,
Mam
Czyli kto?
widziałem.
siedem H P.
No nie wiem, kto to był.
Ja tu jestem nadal. A!
Ktoś uciekł?
Pomocy! Wsysa mnie! Wsysa mnie!
M K, co zrobiłeś?
To jest!
To jest traitor!
Znaczy, wenty może otworzyć traitor, ale nie wenty może wejść
Ja nic nie widzę!
Cześć, Tytons.
każdy.
Dajcie mi wejść!
No traitor!
Ty to... Okej. No ja nie biorę, ale nie...
Dlaczego nie mogę wyjść?
Weź oddaj
Co się tu dzieje?
Jestem cię...
ktoś strzał w górę. Poczekaj, e, Luxio, oddaj strzał w górę.
Dlaczego gracz bez niku przyszedł stamtąd?
A bo ja poszłem te światło naprawić.
Luxio, oddaj strzał. Nie.
Czemu?
Co?
Cóż to było?
Co?
Co ty zrobiłeś?
O, siema.
A, do widzenia.
A. <laughs> A, swojego zabił.
M K.
Tak to jest?
Chodź, idziemy, idziemy sobie pozwiedzać mapę może.
Nie.
Ja mogę się sprawdzić, albo ty te, możesz się też sprawdzić, co?
Dobra, dobra.
No to dawaj, sprawdzaj się. Panowie, ale wy się we dwóch sprawdzacie.
To jest.
Ej! <laughs> Trzeba.
<laughs>
E, ogółem jestem survivalistą i wiem, że któryś z nas e, jest tym.
Pa, to teraz powiesz, że jest traitorem albo tym innocentem.
M K wyrzuciłem.
Mm, ciekawie się dzieje.
Nie ma, beczkę skanujemy, panowie.
Tytons, dlaczego ty sabotujesz skanowanie?
Tutaj?
On jest traitorem.
Bo jest traitorem.
Czemu to się zatrzymało? A.
<laughs> Nie no, skanuję dalej.
Leci dalej.
Dobra, Tytons, idziesz się, się skanować. Idziesz się skanować.
M K.
Mm, nie działa.
Jak ktoś otworzył ogólnie węd za nami, nie żeby coś.
To
Nie widać, patrz, widać ich
Y, to nie...
ty byłeś.
tu, widzisz tutaj?
Ła!
To,
To nie byłem ja.
Widać ich.
to ja nie widzę.
Dobra, Przemo stary, Przemo i M K, wy
Ja mi...
Felt, słyszę ciebie, jesteś na dole w wencie?
jesteście moimi... M K.
Ja?
Felt, Felt jest impostorem.
Tak, Felt jest impostorem.
Felt
M K,
Głosuję na Felta.
impostor.
M K i Przemo, M K i Przemo.
Cześć, Fel!
M K i Przemo są impostorami?
Co?
Nie, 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 ale chodzi mi o to, że M K i Przemo
Dobra, ja, ja idę się skanować.
Strzelają się, ktoś się
Dobra,
jesteś, jesteście
strzela.
dobra, gracz bez niku spokojnie.
moimi kolegami na tej mapie, ja wam
Dobrze, są.
Ja jestem przyjacielem.
ufam.
Dobra.
Też tobie ufam.
Dobrze.
Patrz, mogę ci dać, jestem survival...
Co jeszcze?
Przyjaciel.
To jest.
Dobra.
Mówiłem, że Felt.
Jak M K, dostałeś ostatnio prezent ode mnie, a ja jestem survivalistą, to masz Przemo teraz ode mnie prezent kolejny.
Nie, ja się boję Przema, że on...
Au! Dlaczego mnie?
Ale nie bij M K, nie bij M K. To chyba źle.
Przemo zaraz tu wszystkich zabije. Ej, w ogóle, bo tam były strzały.
To chyba źle, że mu to dałem.
Chodźmy tam do strzałów, bo Tytons poszedł i były strzały. Chodźcie.
Nie!
Chodźcie, bo, ty, bo tam, gdzie był Tytons, były strzały przed chwilą.
Znowu się... Znowu się zabijają, no.
A gdzie był Tytons?
O, tutaj leży xFelt. To Tytons jest traitorem.
Co się stało?
A nie.
O, kamerki!
Wiedziałem, że on jest.
Przyłączamy!
Szukamy go. Szukajcie Tytonsa.
Panowie. Ej, dobra, to niech będzie naszym tym.
Ej, panowie, widzę was! Idźcie tam do tyłu, jeszcze tył. O, widzę was!
Widzę siebie.
<laughs>
Przemo.
Widzę siebie.
Widzisz?
O!
Ale tutaj... A gdzie jest Tytons tak w ogóle?
Ej, dobra. E, I M K, co sądzisz o tym, żeby, żebyśmy dali, zatrudnili xFelta jako...
Tytons jest wędką.
On będzie tym dowodził wszystkim. Tylko weź Felt sobie otwórz.
Co jest? Ej, ej, co jest? Przemo nie żyje. Ej, bo przy...
<laughs> Ja stąd idę.
Przemo...
Luxio!
Au! Co jest? Nie?
No. No. Zabiłem go. Czyli ja nie jestem traitorem. Impostorem. Mógłbym też cie ciebie teraz zabić, ale ja nie jestem impostorem.
A co sądzisz, a co sądzisz o tym, że xFelt y, dał podróbkę swojego ciała?
Ty! dwieście I Q!
No, to zrobił to pewnie. Ale dobra, ja, ja ci, ja, bo wiesz, jakbym ci nie ufał, to w sumie bym do ciebie od razu strzelał, ale mam nadzieję, że ty nie, ty nie jesteś traitorem.
Felcik! Ja, ja, ja nie jestem na sto procent. Mam, mam zielone, inny, ocy, n, ty.
Dobra. Dobra, to ja nie wiem, czy dubeltówka jest spoko bronią. Daj na, daj na normal, daj na normal, bo wiesz, mniejszy jest zasięg.
O, ona z...
Mm. Masz?
Tak, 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 tak.
No, nie, no dobra, to w takim wypadku xFelt z nami pogrywa.
A ty masz radar kupiony, czy nie?
E, kupię.
Jest ich dwóch, jest dwóch, jest dwóch.
Dobra, dobra. Trzeba ich porobić.
Z tego, z tego co widzę, to są przy Shieldsach albo w, komuni- w komunikacji. Ale
Trzeba ich zabić.
zabić?
Tak. Wyrzucić za statek, ale to...
Na pewno.
No na sto procent trzeba ich zabić, bo mogą być dwóch. Na przykład Fel mógł wskrzesić e, Luxiona. E, no. Znaczy, no, Luxionsa mógł wskrzesić. Ale jest trzech impostorów!
Tam są, tam są.
Chwila.
Dobra, tak nie.
Światło zgasło.
Ała!
Beczka mi wypadła, beczka mi wypadła.
Ała, beczka! Ała! Klapę!
Tytons!
Beczka bije!
Beczka mi wypadła.
Tytons! Znaczy, ała, no nie bij mnie, bo cię za chwilę zabiję!
Światło wypadła. Straszne.
Gdzie Tytons? Tytons, chodź tutaj!
Beczka! Nie! Zostawcie mnie!
Chodź tutaj, Tytons!
Jednego.
Zabi- Uderzasz wszystkich beczkami!
O!
Cześć M K.
Wypierdol.
Przewoda...
Nie, a czemu?
Bo nie, ty zostań, bo ci tobie ufamy, tobie ufamy.
Czemu? M K, M K, przecież M K to nasz, nasz kumpel na stronie.
Ja jeszcze was nigdy nie zdradziłem.
Macie.
A ja też mam swojego. To weź sobie, albo M K daj.
Skąd?
No bo jestem survivalistą.
Dobra, to...
Traitorem i...
Cii, ci. Cześć!
Oho, ho.
Witamy!
Panowie!
Co tutaj panowie robicie?
To są, bi to są biznesplany statku.
Widzę.
Jak, jak my chcemy, wiecie o co chodzi.
O.
Aha.
I właśnie, zobaczcie, to jest plan A, to jest plan B. Jeżeli przekierowujemy A do B, zyskamy dużo forsy.
Gdzie jest puchar?
Idę sobie.
Mm.
Pa, tu jest A, tu jest B. To są nasze wyświetlenia na YouTubie. Musimy wpaść na pomysł, który rozwinie nasze wyświetlenia i będziemy bogaci.
Mm.
Among Us!
No, Among Us, plus jeszcze, żeby zostawili lajka w ogóle, jakieś subskrypcje,
Dobra.
No, to jest
nie? Bo bez tego to dupa.
Ej, ja mam, ja mam pomysł, panowie.
najważniejsze.
Panowie, ja mam pomysł. Wrzućmy odcinek z, z Enemy on the Board i nazwijmy go Among Us siedem. <laughs>
No tak.
<laughs>
Nikt na to jeszcze nie wpadł, żeby kłamać o grze, w, która jest dosyć popularna, a naprawdę grając w inną grę, która jest
O tak.
Albo...
tylko troszeczkę podobna do tej gry.
Albo
Nikt na to
No nie, no
wrzućmy...
jeszcze nie wpadł, ale kto by na
panowie.
Wrzućmy...
to wpadł, jest takim geniuszem, że to jest hit.
Kto by na to wpadł, nie?
Panowie, mi się wydaje,
Wrzućmy na przykład od...
Kto by na to wpadł, co nie Tytons?
że żyjemy...
Panowie, panowie...
Mi, mi się wydaje, że żyjemy...
Ile bym dał, żeby taką osobę znać, która na to by wpadła?
Wrzućmy...
Ile bym dał?
Panowie, panowie, posłuchajcie, posłuchajcie. Wrzućmy odcinek z Garry's Moda i nazwijmy to...
Przestanie gonić.
Weźmiemy wszystko.
Podróbka Among Usa w sumie.
Nie, nazwiemy to Among Us trzy D.
M
O kurde. Zaklepuję.
O kurde, ktoś strzelił przez ścianę, co?
to jest mocny tytuł, powiem Kaiczii.
A nie.
To jest tak mocny tytuł.
Ja, ja strzeliłem. Ja tu strzeliłem.
Among Us trzy D brzmi fajnie.
Tutaj, tak, tu o, w to, w to miejsce, widzisz? Tu cztery, cztery kropki, tak jak nas, nas jest czterech.
Aha.
Każdy z nas dąży do celu A, dąży z celu A do celu B.
Panowie, panowie.
Jesteśmy w tym miejscu, musimy tu dojść.
Kiedy my... Mam, muszę coś wam powiedzieć, panowie. Kiedy my tego obmyślaliśmy biznesplan, X Przemo zwiał.
No i gdzie on jest?
Aktualnie nikt jeszcze nie umarł, to jest dziwne.
Czy nie słyszycie jakiegoś pikania gdzieś blisko?
Przesuńcie się, idę sprawdzić. Nie, słychać, tak mi się wydaje.
Dobra, chodźcie. Wiecie co? Mamy jedną informację, nie wiem, czy widzieliście, ale gracz bez niku jest na pewno zdrajcą, bo było pokazane to.
Aha, jest pokazane, że jest zdrajcą ogólnie, nie wiem dlaczego.
Czyli...
Poczekajcie chwilę.
Chodź, Kaiczii, chodź.
Idziemy.
Tu są kamerki. No i...
O tak.
Patrz.
Ha.
Zobaczcie, jesteśmy na kamerach. Chwila, gdzie to było?
O
To znowu mnie
Co,
kurczę.
uderzyłeś.
co się stało?
To było tutaj?
Co? Nie no,
Ktoś
Nie, to nie było tutaj.
kamerę rzuciłem.
tu zniknął, co, co to było?
Coś mnie tytons.
O to!
Czemu?
To!
Ło, jest...
Jesteśmy na kamerach!
Wiem.
To my tutaj!
Wow.
To my!
Hmm, ustawiam to potem się resetuję.
Tak, to ja.
Dobrze, wyzma- wyznaczmy osobę, która będzie pracowała przy kamerach dwa cztery na H.
Hmm.
Uciekaj!
T M K!
Nie, ja jestem słaby w kamerowaniu.
E...
No to ty, to xFelt, bo najwięcej przed kamerą siedział.
Czekajcie, kogo tutaj nie ma? Kogo tutaj nie ma aktualnie?
Dobra, dobra.
Przemo mówi do kogoś ucieka, ja to słyszałem ogólnie.
Może...
To wszyscy chyba tutaj są.
Ja?
No.
Mówiłem do samego siebie, ja...
Coś naprawdę mocno. Halo? Prze...
O... Gracz bez... <laughs>
To jest bruch moment, to jest bruch moment, panowie.
E, bo FriXona tutaj nie było.
Ej,
Nie, nie, X-Feld
No.
xFelt miał pracować na kamerach!
jest z nami.
W sensie M K i
Ej, Feld, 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 Feld.
xFelt miałeś pracować na kamerach!
Tyton?
Feld
A ja zabiłem wcześniej gracza bez niku.
Pracuję.
Ja zabiłem wcześniej gracza bez niku.
Ale ogólnie...
Był traitorem.
Plus ja i Tytons się skanowaliśmy, jesteśmy niewinnymi.
Tak, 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 ja widziałem jak Feld, tak.
Tak?
Tak.
I staliśmy potem z FriXon.
Może FriXon być.
Nie, FriXon też jest niewinny, bo siedzieliśmy
Bo FriXon do... Ale FriXon dopiero
Aha.
FriXon,
razem z nim.
przyszedł.
co ty robisz z tą kłódką?
A co to jest w ogóle za teleportacja?
Nie no, panowie, panowie.
Open!
Open! O! Wejdź, wchodź, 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 wchodź!
Halo?
O, open! Open, please!
Hello there!
xFelt.
O, dobra, o siema!
Proszę, dzień dobry.
Siema, gracz bez niku.
Hello there!
Ej, bo się pytałeś mnie, xFelt, o co, o, o co się pytałeś?
Siema M K. Ej, bo blokujesz przejście, jesteś gruby.
<laughs> Sorry!
A,
Pytałem
Hello there!
a.
się ciebie, co ty robisz
<laughs>
Co teraz?
tą kłódką?
On, no, o, no nie.
Mamy problem!
O nie, Titus!
Panowie!
Zaczekajcie.
Nie. Ała, nie bijcie mnie!
Ten tak, albo <laughs> traitorem, albo survivalistą, to zgadnij, kim teraz jestem.
A ja teraz jestem survivalistą, a ty jesteś traitorem.
A zgadnij, kim teraz ja jestem, tak.
Traitorem.
A ja jestem inocentem.
Epa, kup sobie... Kup.
Nie no, ja bym M-kę dał.
Daj go.
Ła! O, witam.
Witam pana M-kę. Czekaj, a ty, a ty w końcu jesteś tym traitorem, czy nie, Przemo, teraz?
Witam.
Ja jestem survivalistą, bo ja nigdy nie umarłem.
A to ci... Faktycznie. Czemu ja myślałem, że ty zginąłeś?
<laughs>
<laughs> Czemu ja, czemu ja myślałem, że ty zginąłeś? Dobra.
A, e, czekaj, zobaczę, czy na mnie na coś stać. A nie.
Ja mam to.
Ja muszę kogoś zabić, żeby było mnie stać.
Czy, jak mogę kupić, jak mogę kupić jeszcze raz roll defibrylator?
Chyba się nie da.
Halo!
Witam!
<laughs>
<laughs>
Co tam?
Tytons, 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 mam prośbę.
Cześć, cześć Przemo!
Cześć, Przemo!
Cześć, Przemo!
Co ja?
Cześć,
Nie, nie, panowie,
Hej Przemo!
Przemo!
panowie, panowie. Panowie, jak, jakbyście mogli, ja z Przemem muszę coś obgadać. Przemo, chodź ze mną do admina.
Ja też mogę z wami?
Chodź, ty, ty, nie, tylko, tylko Przemo, tylko Przemo.
Dobra, dobra.
To jednak nie tu.
O,
Co jest?
Ktoś otworzył.
wentylację, dajcie mi wejść.
<laughs> Wszedł tam?
Wlazłeś.
Ej, nie mogę wyjść, chłopaki!
Ej, traitor otwórz!
Chłopaki, proszę! Ja chcę wyjść!
Który z was to zrobił?
Ja chcę wyjść!
Nie ja.
<laughs> Nie ja.
Co się stało?
Czy ty?
Strzela, on strzela, żeby wyjść.
Ja chcę wyjść!
On myśli, że wyjdzie.
Ej, dobra, czy mamy tu pośród...
Luksio.
Czy, słuchajcie, czy mamy tu pośród nas survivalistę?
Luksio.
I mnie.
Okej, kup radar, kup radar w takim razie.
On żyje! Tytons żyje! To Tytons!
Nie stać mnie już.
Żyję, ja żyję.
Ja też.
Ja...
E,
I gracz bez niku, który jest traitorem.
generalnie...
Ej, ale ogarniacie, jak ja beczkę mogę wyrzucić?
Gener...
Patrzcie na to, jak ja beczkę mogę rzucać.
Run!
Generalnie... Dobra, uciekamy, chodź.
For your life!
FriXon, FriXon!
Dlaczego wy uciekacie? No ja nie rozumiem.
Bo masz...
Tytons! I to by było koniec, więc pa!